Miłość. Posłaniec dostarczający pocztę przeznaczenia bez względu na złowróżbny sen poprzedniej nocy. Witam serdecznie, nazywam się Beata Rokosz i będę miała przyjemność przeprowadzić warsztat graficzny. Na co dzień jestem nauczycielem informatyki w Szkole Podstawowej w Krakowie. Interesuję się nowoczesnymi technologiami. Nasz warsztat przeprowadzimy w programie Canva. W przeglądarce wpisują Państwo nazwę strony canva.com. Tutaj należy założyć konto poprzez opcję Zarejestruj. Rejestracja wygląda następująco. W danych wpisujemy nasze imię i nazwisko, adres e-mail i ustalamy hasło. Po wybraniu opcji Rozpocznij za darmo na skrzynkę pocztową na wpisanego maila przychodzi wiadomość, w której musimy potwierdzić adres mailowy i konto jest założone. Tak więc po zarejestrowaniu konta musimy się na konto zalogować, wpisując wybrany wcześniej adres mailowy i ustalone hasło. Wówczas będziemy mogli dostać się na nasze konto w serwisie Canva. Po zalogowaniu się na konto będziemy widzieć następujące okienko. W lewej części ekranu widzimy nasze projekty. Okienko jest podpisane Wszystkie Twoje projekty, foldery, kosz, czyli wszystkie pliki, które usunęliśmy. W lupce możemy wybrać wielkość pliku, dokumentu, który mamy zamiar tworzyć. Jest wiele szablonów, które zostały opracowane w różnych celach. Na przykład grafiki postów na Instagramie, plakaty. To zapewnia nam wybranie odpowiedniego formatu pracy i później przygotowanie jej do druku. Dziś chciałabym, abyśmy stworzyli zaproszenie. Tak jak posłaniec miłości wysyła listy, my wyślemy zaproszenie. Więc po wpisaniu odpowiedniego formatu pracy naciskam opcję zaproszenie i mamy teraz do wyboru parę możliwości. Pierwsza, puste zaproszenie, w którym będziemy mogli wybrać, sami ustalić całe zaproszenie lub szablony, które są tutaj dostępne w programie Canva. Uruchamiamy pusty projekt. W tym projekcie możemy przesyłać nasze pliki, wybierać zdjęcia, które są już dostępne w programie Canva, wybierać różne elementy, takie jak siatki, kształty, ramki, dodawać tekst, i ustawienia tła. Oczywiście można też wzbogacać naszą pracę o muzykę i wideo. Najczęściej zaproszenie opiera się na jakiejś grafice, więc ja wyszukam grafikę, która byłaby mi przydatna do stworzenia zaproszenia. Myślę, że kwiat jest takim odpowiednim elementem. Wybieram któryś, który mi się podoba. Po naciśnięciu wybranego elementu on umieszcza się na naszym zaproszeniu i możemy zacząć go w wybrany sposób personalizować, to znaczy zmieniać jego wielkość, odpowiednio obracać. W sposób uchwyć, upuść możemy go przesuwać, a jeśli chcemy wykorzystać dany element ponownie, możemy tutaj w prawym górnym rogu wybierać opcję powiel, a jeśli chcielibyśmy usunąć, możemy ten element usunąć. Ja powielę i tworzę kompozycję, która będzie takim tłem mojego zaproszenia. Następnie chciałabym, aby na głównej stronie zaproszenia pojawił się tekst. Z zakładki Tekst mamy możliwość wybrania już ustalonego stylu tekstu albo stworzenie własnego, klikając opcję Dodaj trochę treści. Ja dodaję tą opcję Dodaj trochę treści, wpisuję słowo zaproszenie i znowu mogę za pomocą uchwytów po naciśnięciu napisu powiększyć czcionkę, pomniejszyć, obrócić w dowolny sposób. Ja ustalę taką wielkość. Chcę zmienić parametry czcionki. Klikając tutaj w opcję rozwijam ją i mam dostęp do różnych czcionek, które są już określone, w jaki sposób wyglądają. Wybieram jedną, która mi się podoba. Automatycznie zmiana jest dopasowana do mojego napisu. Jeśli chcę zmienić, mogę naciskać i widzieć automatycznie mój podgląd na zaproszeniu. W zaproszeniu dodam jeszcze imiona osób, które zapraszają. I w taki sam sposób mogę powiększać, pomniejszać, dostosowywać rozmiar mojego zaproszenia.
Bardzo ciekawym akcentem są linie, które znajdziemy w zakładce Elementy. I myślę, że taki akcent pomiędzy słowem zaproszenie a osobami, które zapraszają, będzie takim dodatkowym urozmaiceniem. Jeśli chciałabym pracować na tych elementach trzech, zaproszenie, linia i imiona, jakby w jednoczesnym czasie, mogę te elementy ze sobą zgrupować. Wówczas wszystkie opcje, wszystkie rzeczy, które będę wykonywać na grupie. Tutaj opcja grupuj. Wszystkie elementy są ze sobą połączone i jeśli je teraz powiększam, pomniejszam, to one proporcjonalnie ze sobą pracują. Mogę te opcje, mogę moje napisy przenosić w dowolnie wybrane miejsce. Tak więc myślę, że pierwsza strona zaproszenia jest już gotowa. Jeśli chcę stworzyć kolejną, wybieram opcję Dodaj nową stronę. Wówczas utworzy się pusta kartka. Lub mogę zachować jakby to tło, które miałam wcześniej i skopiować pierwszą stronę, usunąć elementy, które są mi niepotrzebne, klikając ikonę kosza. Bardzo ważne jest, aby zacząć tworzyć zaproszenie od wymyślenia treści, która ma być na zaproszeniu. Ja już to przygotowałam wcześniej, więc teraz tą treść skopiuję i poprzez polecenie tekst, dodaj trochę treści, skrót klawiaturowy Ctrl-V, tą treść wklejam. Dostosowywuję wielkość, rozmiar tekstu, położenie. Tak więc kiedy już dostosujemy czcionkę, możemy uznać, że nasze zaproszenie jest gotowe. Jeśli chcemy je w jakiś sposób urozmaicić, warto poszukać jakiegoś tła, wpisując w zdjęciach napis tło.
W pierwszej fazie tło przysłoniło cały tekst, ale tutaj w opcji pozycja zmieniamy to położenie na tył i to nasze tło, wybrane tło jest już poza tekstem. Jeśli wydaje nam się, że to tło jest zbyt takie rzucające się w oczy, możemy ustawić przeźroczystość, wybierając opcję przeźroczystość i ustalić ją na mniejszą wartość. Wówczas uzyskamy taki delikatny, subtelny efekt. Kiedy zaproszenie jest już skończone, przejdziemy do jego zapisywania na naszym komputerze. Mamy kilka opcji na zapisanie pracy. W prawym górnym rogu mamy opcję Pobierz i następnie wybieramy, w jaki sposób będziemy pobierać nasz plik. Możemy pobrać plik jako obrazki, jeśli chcielibyśmy go umieścić je na Facebooku lub jakimś innym portalu społecznościowym. Możemy pobrać je jako druk PDF w odpowiedniej jakości i w odpowiednim formacie przygotowanym do druku. W takiej wersji rozwojowej możemy pobierać nasze prace jako GIFy, czyli ruszające się obrazki. My będziemy chcieli nasze zaproszenie wydrukować, dlatego wybieramy typ pliku druk PDF. Oznaczamy, czy wszystkie strony mają się zapisać w tym pliku lub możemy wybrać jedną z konkretnych. Pobranie pliku następuje po naciśnięciu przycisku Pobierz. Projekt jest przygotowywany, a następnie możemy go zobaczyć w pobranych plikach i po prostu wydrukować. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że w programie Canva mamy bardzo duży zbiór szablonów, które pozwalają nam pracować, jeśli nie za bardzo czujemy się w projektowaniu lub nie mamy pomysłu na stworzenie danej pracy. To zaproszenie jest oparte o szablon, który wybrałam i po prostu uzupełniałam własnymi informacjami.